Uwaga! Poniższy materiał może zawierać treści z memów, gier, książek do matematyki oraz przemyśleń spod prysznica. Długotrwałe oglądanie poniższych treści skutkować może zdaniem matematyki oraz nabawieniem się syndromu studenta, zwanym potocznie bez spiny są drugie terminy. Oglądasz tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Oczywiście, możesz wyłączyć ten filmik, ale ile jeszcze razy chcesz poprawiać ten durny sprawdzian?
Cześć, witam Cię ziomeczku na moim kanale na kolejnej lekcji. Dzisiejszy temat to funkcje okresowe i gdzieś tam w tle teraz powinien zabrzmieć śmiech czwartoklasisty. No przecież <laughs> haha, okres. Myślę, że ta lekcja nie powinna być jakoś bardzo trudna, bo dzisiaj tak naprawdę opowiemy sobie o takim wstępie do funkcji okresowych, czyli jak wyglądają i czym się charakteryzują funkcje okresowe, a bardziej dokładnie opowiemy sobie o funkcjach okresowych, gdy przyjdzie nam co do czego, czyli przyjdą funkcje trygonometryczne, a dokładniej równania czy nierówności trygonometryczne, czyli wszystkie z sinusem i z kosinusem i tak dalej, i tak dalej. A czy będzie coś wcześniej na temat funkcji okresowych przed nierównościami trygonometrycznymi, to nie mam pojęcia, ale pewnie jak otworzę drugą część książki, to wtedy się dowiem. Także dzisiaj taka podstawowa dawka wiedzy na temat funkcji okresowych. Oczywiście nie mogłoby się obejść bez definicji, no bo gdzie tam matematyka bez definicji, no co to by się stało, że w matematyce brakłoby definicji. Więc funkcja okresowa też ma swoją definicję i definicja książkowa mówi nam tyle, że funkcja jest funkcją okresową, gdy istnieje taka pewna liczba t, która jest różna od zera, że dla każdej liczby x, która należy do dziedziny funkcji, liczba x plus t, czyli liczba zwiększona o liczbę t, należy też do dziedziny tej funkcji i f od x plus t jest równe f od x. No i dodatkowo liczbę t nazywamy okresem funkcji. O co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o to, że jeżeli wiemy, że jakaś funkcja jest okresowa, już ustalmy sobie, że ta funkcja jest okresowa i jej okresem jest liczba, no niech będzie 5. Czyli okresem tej funkcji jest liczba 5. I co nam mówi ta definicja? Ta definicja mówi nam tyle, że jeżeli czwórka należy do dziedziny, czyli x jest równe 4 i to 4 należy do dziedziny tej funkcji, to liczba 9 też należy do dziedziny tej funkcji, a skoro liczba 9 należy do dziedziny tej funkcji, to liczba 14 też, a skoro 14 należy do dziedziny tej funkcji, to 19 też i tak dalej, i tak dalej. I dodatkowo wartość funkcji dla argumentu 4 jest taka sama jak wartość funkcji dla argumentu 9 i jest taka sama jak wartość funkcji dla argumentu 14 i tak dalej, i tak dalej. Narysowałem sobie tutaj jakąś przykładową funkcję okresową. No i można zauważyć, że na przykład dla argumentu 0 wartość funkcji jest równa 2.
Okresem tej funkcji będzie liczba 3, ale do tego za chwilę dojdziemy. No i można to też zauważyć, że dla trójki też wartość jest równa 2, dla szóstki też jest wartość 2, dla minus trójki też jest wartość 2. Nieważne, w którą stronę idę, czy w lewo, czy w prawo, jeżeli poruszę się o 3, to otrzymam dalej tę samą wartość, niezależnie od jakiego punktu wyruszę. Jeżeli sobie stanę na jedynce, to widzę, że wartość jest równa minus 1. No jeżeli będę szedł sobie co 3 w lewo czy w prawo, to cały czas będę, tak że tak powiem, <laughs> siadał na tej minus jedynce. Więc funkcja okresowa. Widać, jak wygląda. No więc z tego, jak wygląda, no można sobie wywnioskować całą definicję funkcji okresowej. I można sobie powiedzieć tak, że funkcja okresowa to jest taka, że pewien jej wycinek powtarza się cały czas w nieskończoność. I tutaj tak naprawdę nie ma znaczenia, jak wielki czy jak mały jest ten wycinek, grunt, żeby się powtarzał. Dlatego zaznaczyłem sobie tutaj różnymi kolorkami różne wycinki. I na przykład na zielono. No widać, że jakbym sobie zaczął kopiować ten zielony odcinek, tę zieloną część tej funkcji, to jeżeli skopiuję ją sobie odpowiednią ilość razy, no to otrzymam właśnie tę funkcję, którą mam na ekranie. Jeżeli bym sobie wziął ten różowy wycinek, wyciął i zaczął wklejać, to dalej bym otrzymywał to samo. To samo jest z tym pomarańczowym. Mógłbym sobie złączyć różowy z pomarańczowym i wycinać 5 takich górek. I też wklejać, i też otrzymałbym to samo. Więc idea funkcji okresowej brzmi tak, że biorę pewną część tej funkcji, kopiuję i wklejam sobie nieskończoną ilość razy. No i to będzie właśnie moja funkcja okresowa, że pewna jej część powtarza się cyklicznie. Więc powiedzmy sobie jeszcze coś o okresie funkcji, no bo skoro mówimy o funkcji okresowej, no to pasowałoby wiedzieć, czym jest okres funkcji. No i jest to pewna konkretna liczba. To nie jest jakiś przedział, to nie jest jakaś żyrafa, to jest po prostu jakaś pewna liczba. No i ważne jest to, żeby była różna od zera. Czyli może być dwójka, siódemka, dziesiątka, minus piątka i tak dalej, i tak dalej. Liczby ujemne też mogą być okresem funkcji. I jeżeli pewna liczba t, na przykład czwórka, jest okresem tej funkcji, to liczba k razy t, gdzie k należy do zbioru liczb naturalnych z wyłączeniem zera. Nie wiem, czemu w definicji jest zbiór liczb naturalnych, nie wiem, czy nie fajnie by było, gdyby był zbiór liczb całkowitych, ale no nie ja pisałem tę książkę, więc stosuję się do oznaczeń podanych w książce. Więc skoro czwórka jest okresem funkcji, to każda jej wielokrotność też będzie okresem funkcji. Czyli czwórka, ósemka, oczywiście wielokrotność z wyłączeniem zera, bo zero nie może być okresem funkcji. Więc skoro czwórka jest okresem, to ósemka będzie, dwunastka, szesnastka, 404 i tak dalej, i tak dalej.
W dalszych informacjach przeczytałem też, że liczby ujemne też mogą być okresem funkcji, więc skoro czwórka jest okresem, no to minus czwórka też być powinna i wszystkie wielokrotności minus czwórki, czyli minus 8, minus 12, minus 20. I dlatego ja w tej definicji zamiast zbioru liczb naturalnych wrzuciłbym sobie liczby całkowite, ale to jest tylko taka moja dygresja. I dodatkowo ważna informacja, że jeżeli istnieje najmniejszy okres dodatni funkcji f, to nazywamy go okresem podstawowym lub okresem zasadniczym i oznaczamy T0. Na przykładzie poprzedniej funkcji no można tam było zauważyć, że tym okresem podstawowym jest liczba 3, ale okresem no już niepodstawowym mogłaby być liczba 6, mogłaby być liczba 9. I tak dalej, i tak dalej. I ważne jest tutaj słówko jeżeli, bo tak naprawdę niekoniecznie musi istnieć najmniejszy okres dodatni. Może być funkcja okresowa, która nie będzie miała takiego najmniejszego okresu dodatniego. Najprostszy przypadek, najprostszy przykład, no to funkcja stała. Czyli narysujcie sobie układ współrzędnych i narysujcie sobie prostą kreskę równoległą do osi x. No i co? No i teraz mogę sobie wziąć jakiś kawałek tej prostej, nie wiem, 5-centymetrowy i go zacząć kopiować. No i dalej będę otrzymywał tę prostą. Ale mogę sobie wziąć też centymetrowy i go kopiować i dalej otrzymuję tę prostą. Mogę sobie coraz bardziej zmniejszać ten odcinek, który mam kopiować. Dojdę do jakiegoś milimetrowego, wezmę sobie jakąś 1/100 milimetra, 1/1000 milimetra, ale jeżeli zacznę go kopiować i dużą ilość razy go skopiuję, no to dalej otrzymam ten produkt wyjściowy, czyli moją prostą. Czyli istnieją takie funkcje, które są okresowe, ale nie mają takiego okresu podstawowego, nie mają takiego najmniejszego okresu. Więc warto o tym pamiętać. Jakaś przykładowa funkcja okresowa, na przykład taka. Widać, że pewien jej fragment powtarza się cyklicznie. No i teraz, jaki tutaj jest okres tej funkcji? Okresem tej funkcji są liczby 3, 6, 9, minus 3, minus 6, minus 9, no i wszystkie wielokrotności tych liczb. Mógłbym sobie wpisać dwunastkę, też by było. 123 też by było. Minus 123 też by było. Ale jeżeli ktoś zapyta o okres podstawowy, to okresem podstawowym jest tylko jedna konkretna liczba, o ile oczywiście jest. No i tutaj łatwo było sprawdzić, że okresem jest 3, no bo widzę, że dla zera przyjmuje wartość 0, dla trójki przyjmuje wartość 0, dla szóstki przyjmuje wartość 0, dla dziewiątki przyjmuje wartość 0, no czyli zmienia się co 3.
I to jest cała idea okresu funkcji. Jeszcze jakieś dwie przykładowe funkcje, sinus, cosinus. O nich będzie mowa gdzieś tam później, ale warto wiedzieć, że ich wykresy wyglądają mniej więcej tak. Takie fale. I te fale wznoszą się na wysokość jedynki i opadają na wysokość minus jedynki, to też będzie dosyć istotne. I tutaj okresem jest liczba coś trochę ponad 6. Dokładniej to będzie 2pi, ale o tym dowiecie się gdzieś tam, gdzieś tam później. Ok, i taka pewna uwaga. Tutaj przytaczam zadanie wzięte z książki, nawet z dokładną numeracją 876. Ci, którzy korzystają z książek Pazdro, to będą mieli to zadanie. I tutaj taka mała uwaga. Mamy tutaj cztery zdania i mamy wskazać zdania prawdziwe. I jeśli bym miał bazować na tej definicji, którą podałem na początku, no to powiedziałbym, że jedyne prawdziwe zdanie to jest to zdanie ostatnie. A w odpowiedziach w tej książce odpowiedzi prawdziwe to jest ostatnie, przedostatnie i drugie. I jaki tu jest haczyk? Bo tu jest pewien haczyk. Definicja nam mówi, że jeżeli pewna liczba t jest okresem, to liczba x plus t też ma być w dziedzinie funkcji, jeżeli x jest w dziedzinie. I popatrzmy sobie, no myślę, że pierwsze jest wiadomo, że jest fałszywe, no bo ustalmy sobie, że jest jakaś funkcja okresowa, której okresem jest liczba 3. No i skoro liczba powiedzmy 149 jest w dziedzinie, to liczba 152 też powinna być. No tutaj no widać, że wychodzi poza nasz zbiór, poza naszą dziedzinę. Więc tutaj jest, myślę, sprawa jasna. A co jeśli dziedzina ma być zbiorem liczb naturalnych? To wtedy, jeżeli ustalę sobie, że okres jest ujemny, czyli na przykład minus 5, to nieważne jaką liczbę sobie wezmę, bo na przykład mogę sobie wziąć 20, no to zacznę ją zmniejszać o 5, no i w końcu wyjdę poza zbiór liczb naturalnych, jak będę cały czas od 20 odejmował 5. No i w takim rozumowaniu zbiór liczb naturalnych nie powinien być dziedziną funkcji okresowej. Tak samo nie powinien być przedział od minus nieskończoności do minus 3. A mimo wszystko w odpowiedziach uznali to za prawdę. Więc jak, powiedzmy delikatnie, przerobić sobie tą definicję funkcji okresowej na taką, żeby pasowała do tego zadania?
Można to sobie przerobić w taki sposób, że uznać, że funkcja okresowa to jest taka, którą możesz podzielić na nieskończenie wiele takich samych identycznych kawałków. Więc dziedziną takiej funkcji może być dowolny przedział, dowolny zbiór, który leci ci od jakiegoś miejsca aż do plus albo minus nieskończoności. I już będzie ok. Także na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że jakoś bardzo nie zagmatwałem tą ostatnią uwagą informacji o funkcjach okresowych. Jeżeli bardzo to zagmatwałem, jeżeli teraz w ogóle już nie wiesz, o co chodzi, to wyobraź sobie, że nie powiedziałem tych ostatnich zdań i do tego ostatniego slajdu wszystko, co powiedziałem, uznawaj za prawdę i wszystko będzie git. Także dzisiaj się z wami żegnam i widzimy się na następnej lekcji. Jeżeli spodobała Ci się dzisiejsza lekcja i chciałbyś oglądać więcej materiałów takich jak ten, zmotywuj mnie do dalszej pracy. A nic tak nie motywuje jak duża hawajska albo i dwie. Ale jeżeli nie masz takiej pod ręką, to wiedz, że like i subskrypcja również są w cenie. Na dzisiaj to tyle. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia na następnej lekcji.